Przed meczem na pewno nie byliście stawiani w roli faworyta, ale dzisiaj na boisku no, pokazaliście bardzo dużą ambicję i tak widać było, że naprawdę chcecie ten mecz wygrać. Jak to wyglądało z twojej perspektywy?
Wiesz co, powiem tak, staramy się o to, żeby rozwijać się przede wszystkim. Drużyna była naprawdę świetna, już z nimi graliśmy i no, trzeba przyznać, troszkę nas zmasakrowali, ale staramy się, żeby z takimi drużynami grać i pokazać, że potrafimy i ruszyć do przodu. Taki jest nasz cel. Chcemy awansować do pierwszej ligi w tym sezonie i z takimi drużynami chcemy grać, tak? Chcemy się pokazywać i to się nam jak najbardziej podoba. Dostaliśmy dzisiaj lekcję, ale jak najbardziej jest to pozytywna lekcja.
No wydaje się, że bardzo dobrze podeszliście do tego meczu, właśnie tacy zdeterminowani, jakby z tą świadomością, że musicie dzisiaj dać z siebie absolutnie wszystko, żeby skończyć mecz z dobrym wynikiem. Nie wydaje ci się, że zabrakło tak naprawdę tylko tych sytuacji więcej, żeby do tej bramki trafić? No bo tak jak mówię, no ambicji było sporo, ale no, brakowało czegoś, żeby stworzyć dobre okazje do zdobycia gola.
Brakowało tej przysłowiowej kropki nad i, bo trochę sytuacji mieliśmy jednak, prawda? Na początku zaczęliśmy troszkę, można powiedzieć, stłamszeni przez przeciwnika, bo rzeczywiście grali szybko piłką, ale później jakoś uzyskaliśmy ten rytm, zaczęliśmy grać to, co sobie powiedzieliśmy przed meczem i zaczęło to wychodzić, tak? No szkoda, że nie strzeliliśmy więcej bramek, liczyliśmy na to, bramkarz też się pokazał z dobrej strony, no i przede wszystkim cały blok defensywny, ale cieszy nas to, że dochodzimy do tych sytuacji z takim zespołem, więc jak powiedziałem wcześniej, liczymy na więcej i widać, że ten zespół się rozwija, gramy już ze sobą dość długo. Balon jest dla nas pierwszym naszą taką grą, można powiedzieć, więc bardzo fajnie to wygląda. Jest jakby, można powiedzieć, materiał na przyszłość, nie? <laughs>
O tego bramkarza też chciałem zapytać. No pewnie gdyby nie twoje interwencje, to mogłoby się skończyć też dużo wyżej. Mogło być niżej, ale mogło być też dużo wyżej. Było coś trenowane przed sezonem?
No trenuję, tak, to prawda, trenuję. Bramkarstwo to taka moja pasja, można powiedzieć. Grało się gdzieś tam troszkę wcześniej i jak najbardziej cieszy mnie to, że obronię, no ale wiadomo, no jak przegrywamy mecz, no to z tych obron nic nie wynika, tak? Zawsze wolę, żeby chłopaki więcej strzelili, aczkolwiek te zero z tyłu jest, to dla mnie jest takie małe wyróżnienie, tak? <laughs> I zawsze to chłopakom powtarzam, żeby było te zero z tyłu, nie? Tak ich mobilizuję do tego, żebyśmy grali porządnie w bloku w defensywnym.
Pomimo dzisiejszej porażki wszystko dalej jest w waszych rękach. Bezpośredni mecz z napromieniowanymi w ostatniej kolejce zdecyduje o tym, czy po grupie eliminacyjnej będziecie grać z tymi najlepszymi, czy z tymi trochę, trochę słabszymi. Bo pełna mobilizacja na ostatni mecz, jakby Jasny, cel jest jasny?
Jasne, cel jest jasny. Tak sobie postawiliśmy przed grupą eliminacyjną, że chcemy wyjść. Wspomniałem wcześniej już, że naszym celem jest grać z najlepszymi i taki jest nasz cel, tak? Chcemy finiszować w pierwszej lidze i dążymy do tego, więc mecz z napromieniowanymi jest to dla nas trochę ciężki zespół, ale myślę, że będzie dobry mecz. Pokażemy się jeszcze z lepszej strony niż w tym meczu i miejmy nadzieję, że to będzie pierwsza liga, tak? <laughs>
Dzięki bardzo, powodzenia.
Dzięki wielkie.